Na zaproszenie IPN-u w 2012 roku pojechaliśmy na uroczystości otwarcia cmentarza w Bykowni i przywieźliśmy stamtąd ziemię. Tą ziemię trzymaliśmy w szkole przez jakiś czas i zastanawialiśmy się, gdzie znalazłoby się miejsce, w którym można by upamiętnić zdarzenia z tamtych lat i tą namiastkę ziemi. No i po rozmowach z władzami lokalnymi, tutaj bardzo dużą rolę w tym odegrał Jerzy Zacharko. Poprosiliśmy właśnie proboszcza Najświętszej Parafii, żeby nam może jakieś miejsce tutaj udostępnił. I właśnie tablica Golgota Wschodu znajduje się tutaj na zakopiańskim cmentarzu. Można powiedzieć, że proboszcz tak nam poszedł na rękę, że dał nam w prezencie marmurową płytę, a poprosiliśmy kolegów z Liceum Plastycznego, nauczycieli, żeby nam oprawę graficzną zrobili. Więc dlatego mówimy i podkreślamy zawsze, że to jest taka wspólne dzieło całej społeczności lokalnej. A budowlanka po prostu pilnowała i pilnuje, żeby pamiętać o tym, żeby te uroczystości zawsze miały charakter takich wspomnień, ale z nawiązaniem do współczesności.
Ostatnie czasy przedziwnie trudne pod tym względem, ponieważ wydaje się, że patriotyzm, który jeszcze niedawno zupełnie inaczej był przedstawiany, w jakiś sposób w naszej ojczyźnie mam wrażenie, że jest zdewaluowany. A jeśli tak się stanie, to cóż będzie z naszą ojczyzną? To, co robimy po naszej stronie, próbujemy młodym ludziom pokazać, że ojczyzna to wieki, że ojczyzna to pokolenia, że ojczyzna to groby i krzyże. I gdyby nie te groby i krzyże, myślę, że ta ojczyzna już by dawno nie istniała. Dlatego musimy pamiętać o nich. Musimy przypominać, że ojczyzna jest wielką wartością, a ci, którzy ją tracili, przez pokolenia czasami o niej tęsknili. Dlatego tą ścieżką podążamy.
Te nasze podróże na Kresy zostały przerwane przez pandemię, zostały przerwane przez wojnę na Ukrainie i tak naprawdę w 2020 roku byliśmy w trakcie przygotowań do wyjazdu na Białoruś z IPN-em i wszystko to zostało w ostatniej chwili odwołane właśnie przez pandemię. Więc mam nadzieję, że młodzież tutaj obecna i młodzież, która w W budowlance kiedyś będzie się uczyła, będzie nadal kontynuować właśnie to dzieło, bo to dzieło nie jest tylko dla nas, dla społeczności tutaj szkoły, ale to jest dzieło, które powinno służyć wszystkim Polakom. Trzeba pamiętać, że część ludzi tutaj na Podhalu właśnie z Kresów tutaj przyjechała. Tutaj znalazła swoją małą ojczyznę lokalną i wiem, że dla nich to jest ważne, że patrząc na tą tablicę Golgota Wschodu i widząc tam za szybką tą ziemię, wiedzą, że ta ziemia pochodzi ze stron, w których się urodzili.
Po co tu przychodzimy?
Żeby pamiętać.